2, 3, 4. Powtórzmy to naliczenie, dobrze?
Uwaga!
Zrobimy to w tym układzie, dobra? Uwaga i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy.
Uwaga w lewo, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy,
Go.
raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz dla utrwalenia.
Gancio, 3, 4, prawa, gancio, 3, 4.
Dziękujemy.
Noga jak szczurza.
Raz, dwa, trzy. Uwaga, teraz ja muszę tu zrobić krok do tyłu. Ostrożnie, żeby nie wlecieć do sceny.
No może bądź koniec estrady, błagam cię.
I raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz to zrobimy, momencik. Czyli zewnętrznymi nogami. Uwaga, co jest ważne. W tango argentyńskim ważny jest kontakt. My tutaj musi być widać, że mimo że my idziemy tam, to my tu jesteśmy do siebie, tak?
Tango?
Więc proszę nie robić czegoś takiego.
Nie wiem, ale operator nie chce ze mną tanga zatańczyć. Jestem... No proszę.
Czyli raz, dwa, trzy.
Uwaga!
Teraz czwarty krok ja robię tyłem przed partnerką. Cztery.
Koniec estrady.
Raz, dwa, trzy, cztery. Jesteśmy gotowi do tego, żeby zacząć całą. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
A to jest ten haczyk mój ulubiony. Cztery, wejście w nogę, haczyk, gancho. Cztery i teraz wewnętrzne, zewnętrzne, wewnętrzne. Wejście, odejście, dwa i wytrzymanie i do startu gotowa.
I gotowa noga od...
Raz.
Dwa, trzy, dwa.
Lewa,
To mi się najbardziej podoba.
bok, bok, podmiana, tył, przód, przód, przód. Uwaga! Gancio.
I zakończenie.
3, bok, bok.
Pauza, pauza i...
Aha. I od początku jedno. I od początku gramy. Pięknie. Ale spryciarze.
Bok, podmiana. Przód, przód, lewa, gancio.
Nie chcę tańczyć. Ja zatańczę z kamerą. I jeszcze raz od początku i opa.
2, 3, 4.
Genialnie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Podmiana, tył, przód, przód, przód. Lewa, gancio.
Prawa, gancho, krok, krok, przód, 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 bok, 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 pauza, pauza, stop.
Wprowadziła się właśnie owa szalona powieściopisarka, która na moment nie rozstawała się właśnie z ową maszyną do pisania i całymi dniami, godzinami, nocami, wieczorami stukała z uporem maniaka uporczywie swoją niedokończoną powieść. Proszę Państwa, wystarczyła butelka owego półfrancuskiego wina i taka oto myśl pojawiła się w głowie kompozytora.
Brawo! Brawo!
Brawo, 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 brawo! Brawo na wejście. Panie rektor.
A, sorki! Juhu! A, pani jest tu biskupem?
Proszę pana, nie jestem żadnym biskupem.
No to sorki, nie?
Tutaj na UJ chemię wykładam.
O, a ja też wykładałem chemię.
Co pan powie? A gdzie?
W Biedronce.
Proszę pana, ja tu jestem rektorem.
Co se rektor? O, rektorem! No, to się świetnie składa, nie? Sorki wasza... Esencjo?
O matko, co pan robi? Oszalał pan?
Hołdzik ruski. No, sorki, że tak w dzień przychodzę, kurczę, ale się chciałem na studia zapisać, nie?
Nie rozumiem w takim razie, dlaczego pan przeprasza, że w dzień.
No bo na wieczorowe się chciałem zapisać, nie? A to jak tak jasno, nie?
Proszę pana, jest już jakby troszeczkę za późno, jak pan zauważył. Dzisiaj była inauguracja roku akademickiego, także proszę pana, bardzo mi przykro.
No to jestem dzisiaj, nie? Tata?
Proszę pana, czy ja może niewyraźnie mówię? Za późno. Ja bardzo serdecznie pana oczywiście zapraszam, ale w przyszłym semestrze, dobrze?
Nie, nie no, pani, ja do pani prosto z pociągu wypadłem normalnie, żeby tu być, no.
Proszę pana, spokojnie, mnie nie interesuje, czy z pociągu, czy nie z pociągu.
Weku!
Ja nie wiem, pan jest jakiś niepoważny. No przecież pan powinien chociażby podanie napisać, prawda?
Dobrze. Podanko! Mam! I wcześniej napisałem.
Proszę pana, <laughs> mnie chodziło o to, żeby to podanie było wcześniej złożone.
No to wcześniej było złożone, nie? No a teraz mi się rozłożyło. Dobra, spoko, przecież mogę złożyć. John Bravo. Pyk. No, wszystko tam napisałem, nawet znak zodiaku, żeby nie było.
A tego to akurat, proszę pana, się nie pisze.
Ta nie pisze się.
Nie.
Ale mnie zrobił w konia!
O, to interesujące, a któż to tak pana zrobił w konia?
Co taki jeden dyrektor? Moment. Jak się byłem zapisać na innych studiach, nie? To mi doradził dziad jeden, żebym sobie tu dopisał, że jestem baran. No panu, baran jak byk. Druga linijka.
No cóż, no.
Co za dziad?
Chyba dobrze panu doradził.
Aha. Aha. Ty, a jak się jest bliźniakiem, nie? To się pisze, że się baranem, czy się nie pisze?
Proszę pana, nie pisze się, ja żartowałam.
Nie pisze! O się! Ty, to ja niepotrzebnie bratu bliźniaku powiedziałem, że jest baranem.
To pan ma jeszcze bliźniaka?
No dobra, mam pół bliźniaka, no.
Jak to pół bliźniaka?
No bo drugie pół domu to brat zajął razem z żoną, nie?
Dobrze. Czy jak rozumiem, pana brat mieszka sobie z żoną w drugiej połowie pana bliźniaka, tak?
Nie.
Jak to nie?
No nie, bo...
Przecież pan powiedział, że brat zajmował pół bliźniaka, tak?
No zajmował, że jak brat jest komornikiem, to komornicy chyba zajmują, nie?
Ale momencik. Pan powiedział, że z żoną zajmował, to co? Żona brata też jest komornikiem?
Pani brat nie ma żony.
No jak? Przecież pan powiedział, że zajmował z żoną.
No ale to z moją żoną se zajmował.
<laughs> Nie rozumiem, to jak... <laughs> Jak to pana żona mieszka sobie z pana bratem w drugiej połowie pana bliźniaka?
Smuci cię to? Słuchaj mnie, wasza obstrukcjo! Dwa razy nie będę powtarzał! Brat mieszka w bloku i mieszka sam. Singielem jest. Singielem, nie?
Dobrze, spokojnie. To z czyją żoną brat zajmował?
Z moją żoną, siostrą.
Czyją siostrą?
Pani, skąd ja to mogę wiedzieć? Ona co tydzień z innym lekarzem w szpitalu ma dyżur. To skąd ja mam wiedzieć, czy ją akurat jest? Co, ja śpię z nimi wszystkimi, czy co?
Dobrze.
Czekaj, bo jedzie do...
Przyjaciele, bliżej mikrofonów, bo chyba tak by trzeba. Uwaga! Ja ci
Śrubkę wkręcę w radio.
Ja ci śrubkę i tak dalej. Na skraju alej. Ja ci śrubkę wkręcę w radio. O Leokadio, ja ci śrubkę i tak dalej. Na skraju alej.
Miki, dawaj!
Nie wiem, czemu śpiewam te zwrotki, nie wiem, czemu śpiewam je czule. Leokadio, masz w oknie prymule. Leokadio, ja mam nagniotki.
I dalej nie pamiętamy. Ja ci
śrubkę wkręcę w radio. O Leokadio, ja ci śrubkę i tak dalej. Na skraju alej. Ja ci śrubkę wkręcę w radio. O Leokadio, ja ci śrubkę i tak dalej. Na skraju alej.
I to jest właśnie ta Leokadia kultowa. Mistrzu to...
Na naszej wyspie żyjemy wszyscy śliczni, czyści. Nagle do wyspy płynie nieczysty, chrapie i sapie. On nas na pewno łajnem ochlapie, wszystko nam wyje, whisky wypije. Zła sytuacja, zła sytuacja. A więc zarządzam ewakuacja. Na naszej wyspie żyjemy wszyscy śliczni, czyści. Nagle do wyspy płynie nieczysty, chrapie i sapie. On nas na pewno łajnem ochlapie, wszystko nam wyje, whisky wypije. Zła sytuacja, zła sytuacja. A więc zarządzam ewakuacja.
Dziękuję.